Weil die Arbeit für richtig hältst.
Товарищи, рабоче-крестьянская революция!
My w Polsce nie znamy pojęcia pokoju za wszelką cenę.
Międzywojnie, kanał historyczny.
Kim był Borys Sawinkow? Rewolucjonista, terrorysta, pisarz i polityk, który przez całe życie niezłomnie walczył z caratem i bolszewikami. Dlaczego jego wizja demokratycznej trzeciej Rosji nie zwyciężyła? I jak naprawdę zakończyło się to burzliwe, epickie życie? Czy tajemnicza śmierć na Łubiance była samobójstwem, a czy może morderstwem? Oraz jak został oszukany przez bolszewików podczas operacji Trust? O tym wszystkim na kanale Międzywojnie serdecznie zapraszam. Borys Sawinkow była to bardzo fascynująca postać w historii Rosji, w historii ruchu rewolucyjnego rosyjskiego. I z jednej strony był rewolucjonistą i terrorystą, ale też był wielkim przeciwnikiem bolszewików. Zresztą no, można powiedzieć, że przez nich stracił swoje życie. No i to, co jest też istotne, z jednej strony mamy do czynienia z terrorystą, który dokonywał zamachów, gdzie ginęli ludzie, a z drugiej strony mamy do czynienia z osobą, która była, no, można powiedzieć, że piewcą tych demokratycznych metod rządzenia, a na końcu kończy swoje życie poprzez spisek ze strony Dzierżyńskiego, czyli operacji Trust. Porozmawiamy sobie właśnie na temat tej postaci, która była z całą pewnością niejednoznaczna.
Dobrze, Jarku, witam Państwa. Dzisiaj właśnie mówimy sobie o tej postaci związanej z operacją Trust, o przedstawicielu rosyjskiej trzeciej drogi. Tak na wstępie tradycyjne pytanie o młodość Borysa Sawinkowa, o jego pochodzenie i jego przedwojenną działalność właśnie w ruchu rewolucyjnym. Jak to wszystko się zaczęło?
No można powiedzieć, że mamy do czynienia ze standardową postacią, standardowym rewolucjonistą, jeżeli chodzi o jego działalność przed pierwszą wojną światową. I tak tytułem takich kluczowych informacji, no to mamy, Borys Sawinkow urodził się w styczniu 1879 roku w Krakowie, ale też niektóre źródła podają, że urodził się w Charkowie. Dzieciństwo spędził w Warszawie, gdzie jego ojciec pełnił funkcję sędziego i uczęszczał też do prestiżowego gimnazjum w Warszawie, a następnie studiował w Petersburgu na tamtejszym Uniwersytecie Państwowym. I jego zaangażowanie w działalność polityczną doprowadziło do wydalenia z uczelni już po 2 latach studiowania. Kontynuował studia potem w Niemczech i po powrocie do Rosji działał w socjaldemokratycznej organizacji Związku Walki o Wyzwolenie Klasy Robotniczej, I został aresztowany w 1901 roku. Jak to przystało na rewolucjonistę, został zesłany na Syberię, gdzie wstąpił do partii socjalistów rewolucjonistów, czyli SR-owców. Po zbiegnięciu zesłania zradykalizował swoje poglądy i też idee i postanowił zostać terrorystą. Otrzymał przydział do takiej specjalnej grupy terrorystycznej i wszedł w skład Komitetu Wykonawczego Organizacji Bojowej, stał się jej takim głównym planistą. I ta organizacja bojowa działała niezależnie od kierownictwa partii, przeprowadziła liczne zamachy, w tym na ministra spraw wewnętrznych Wiaczesława Plewę w 1905 roku. I po kolejnym aresztowaniu w 1906 roku Sawinkow zbiegł, no i przebywał we Francji przed wybuchem I wojny światowej.
A właśnie jeszcze jak Borys Sawinkow podchodził do zagadnienia samego terroru z punktu widzenia oczywiście moralnego, ale też to ciekawe, estetycznego, bo to podejście było dość wyjątkowe.
No, jakby to powiedział profesor Konstantin Morozow, jest to takie kluczowe pytanie i też bardzo złożone, trudne do pełnego pojęcia, bo Sawinkow odczuwał, że ta krew, którą przelewał, zabijała też jego samego. Te dokonane słowa były użyte do opisania jego takich wewnętrznych zmagań, jego poszukiwania zarówno w życiu, jak i też w twórczości literackiej, takiej jak powieści, były takim poszukiwaniem człowieka zdolnego do refleksji. I miał takie hamletowskie rozterki, w których refleksja zdawała się tłumić wolę. I mimo to zajmował się terrorem, też pisał książki, w których wyrażał wątpliwości co do moralności właśnie tych działań. I Sawinkow uważał, że przelewanie krwi jest niemożliwe w pewnych momentach, jednak nadal stosował terror, co też stanowiło sprzeczność obecną jemu przez tak naprawdę całe życie. I wspomnienia po zamachu na Plewego w 1904 roku opisują Sawinkowa jako takiego kompletnie zmienionego, wyglądającego jakby ktoś stojący na grobie, co świadczy też o ogromnym psychicznym obciążeniu. I te jego osobiste dramaty, w tym choroba psychiczna i śmierć teścia, samobójstwo brata Aleksandra na zesłaniu i też śmierć ojca z rozpaczy, a także śmierć nowonarodzonego syna, które miały miejsce w latach 1902-1905, zbiegły się z okresem jego najintensywniejszej działalności terrorystycznej i pogłębiając jego ten wewnętrzny dramat. I profesor wspomniany wcześniej Morozow uważa, że partia SR-owców popełniła wielki błąd, wkraczając na drogę terroru politycznego w 1902 roku, nie rozumiejąc zmieniającego się kraju i działając tak naprawdę z takiej bezsilności. I Sawinkow był więc w pewnym sensie ofiarą obranej drogi, zabijając innych i też zabijając siebie samego. I jego literackie i psychologiczne zmagania z terrorem odróżniają go też od innych rewolucjonistów.
No a ta działalność polityczna Sawinkowa w latach 14-18, czyli podczas tej Wielkiej Wojny, jak ona wyglądała?
No, po wybuchu I wojny w 1914 roku Sawinkow przebywał, jak już wcześniej wspomniałem, we Francji, głównie w Paryżu, pracując jako korespondent wojenny przy armii francuskiej. I utrzymywał bliskie kontakty ze środowiskami artystycznymi i literackimi. Powrócił do Rosji w kwietniu 1917 roku już po rewolucji lutowej i obaleniu caratu. Szybko objął wysokie stanowisko w nowo utworzonym rządzie tymczasowym, w tym funkcję komisarza armii i frontu. Został też wiceministrem wojny, chociaż de facto to on kontrolował działania ministerstwa. I w sierpniu 1917 roku mianowano go namiestnikiem wojskowym Piotrogrodu i dowódcą tamtejszych wojsk, ale to było tylko przez 3 dni. Sawinkow następnie złożył rezygnację z pełnionych funkcji. Nie zgadzał się też z polityką rządu tymczasowego po wydarzeniach związanych z próbą tak zwanego przewrotu Korniłowa. Zresztą na ten temat mieliśmy oddzielne nagranie opisujące właśnie kulisy tak zwanego puczu Korniłowa. Wkrótce potem został również wykluczony z partii socjalistów rewolucjonistów za swoje działania właśnie podczas tego kryzysu. I w okresie tym był również nieprzejednanym przeciwnikiem bolszewików i walczył z nimi, jak to się mówi, zębami i pazurami jeszcze przed ich zamachem stanu w listopadzie 1917 roku. I po przejęciu władzy przez bolszewików zaczął aktywnie organizować ruch oporu przeciwko nowemu reżimowi. I w marcu 1918 roku utworzył taką organizację Związek Obrony Ojczyzny i Wolności, który miał obalić bolszewicką Radę Komisarzy Ludowych poprzez skoordynowane powstania w różnych miastach. I w lipcu tego samego roku zainicjował powstania w takich miastach jak Jarosław, Rybińsk i Murom. Choć początkowo odnoszono sukcesy, powstania zostały brutalnie stłumione przez Armię Czerwoną, a uczestnicy, no jakby inaczej by było, byli brutalnie represjonowani.
No dobrze, ale to pojawia się takie właśnie zasadne pytanie, no bo on miał takie pochodzenie w sumie związane z działalnością, z ruchem rewolucyjnym, a tu teraz przyszło mu walczyć w szeregach białych. Jakie były jego relacje właśnie z białymi, takimi de facto niektórymi carskimi generałami?
No, podczas wojny domowej 17-22 były one dość złożone i często napięte, choć łączyła ich wspólna walka przeciwko wspólnemu wrogowi, czyli przeciwko bolszewikom. No, różnice ideologiczne i polityczne prowadziły do tak naprawdę licznych konfliktów. I Sawinkow jako były eserowiec, rewolucjonista, no, Terrorysta, dążył do stworzenia demokratycznej Rosji, co też stanowiło go w opozycji do konserwatywnych i no, też znajdowały się takie osoby, ale też monarchistów wśród białych generałów. I jego Związek Obrony Ojczyzny i Wolności otrzymał wsparcie od generałów Ławra Korniłowa i Michaiła Aleksiejewa. Jednakże jego obecność była niechętnie przyjmowana przez wielu oficerów właśnie Armii Białych, którzy postrzegali go jako no, potencjalne zagrożenie dla ich celów. I Sawinkow próbował mediować między różnymi frakcjami antybolszewickimi, starając się je zjednoczyć przeciwko wspólnemu wrogowi. Jednak jego próby często spotykały się z oporem. Na przykład jego relacje z admirałem Kołczakiem no, były dość napięte i Sawinkow próbował przekonać Kołczaka do wdrożenia, nie wiem, reform agrarnych, co też spotkało się z niechęcią ze strony konserwatywnych no, kręgów białych.
No a tu teraz wątek polski, a jak wyglądały jego relacje z Piłsudskim, bo takowe były?
No, Sawinkow następnie udał się na zachód, by rozmawiać z rządami państw zachodnich o wsparciu dla ruchu białych. I kluczowym momentem było jego przybycie do Warszawy w styczniu 1920 roku i spotkanie z Józefem Piłsudskim. I zawarli oni porozumienie o wzajemnych ustępstwach terytorialnych i wspólnym formowaniu rosyjskich jednostek wojskowych na terenie Polski do walki z bolszewikami. I Sawinkow stanął na czele Rosyjskiego Komitetu Politycznego w Warszawie, który był uznawany przez władze polskie. I po traktacie ryskim w marcu 1921 roku polskie rządy wbrew stanowisku Piłsudskiego zaczęły wygaszać jego antybolszewicką działalność w Polsce, co też doprowadziło do jego wyjazdu w październiku 1921 roku.
A tu pojawia się takie bardzo kontrowersyjne twierdzenie Sawinkowa o tym, że rzekomo Piłsudski uratował Czerwoną Rosję. I czy to jest prawda? Bo może to Rosjanie niezdolni do federalizmu, nieufni wobec własnych chłopów i gotowi na przemoc, sami przekreślili szansę na tak zwaną trzecią Rosję, której zwolennikiem był Sawinkow. W ogóle czym była ta trzecia Rosja?
Sawinkow po klęsce białych uważał, że rosyjski chłop, choć nienawidził komisarzy i komuny, jeszcze bardziej nienawidził starego reżimu i jego nadużyć. I w tym upatrywał jedną z przyczyn klęski ruchu białych i zwycięstwa czerwonych. Oskarżył też Piłsudskiego o ocalenie czerwonej Rosji. Duża część rosyjskiego społeczeństwa traktowała pomoc zagraniczną jako taką interwencję, a Sawinkow doszedł do wniosku, że sojusze z siłami zagranicznymi prowadzą do całkowitej dyskredytacji właśnie tych ruchów, które liczyły na wsparcie właśnie z zewnątrz. To sugeruje, że projekt trzeciej Rosji oparty na sojuszu z Polską był już od samego początku obciążony. I profesor Andrzej Nowak uważa, że wielu świadomych politycznie Rosjan odrzucało walkę o wyzwolenie Rosji w porozumieniu z siłą zewnętrzną, zwłaszcza z Polską. Nawet umiarkowani przedstawiciele ruchu białych napotykali potężny opór innych sił rosyjskich przeciwko ustępstwom na rzecz ruchów narodowych, takich jak ukraiński. I profesor Nowak podkreślał również, że dziedzictwo przeszłości i po 1917 roku umożliwiły budowę pokojowego, demokratycznego reżimu. Wspomniany wcześniej profesor Morozow uważa, że szansa na demokratyczny rozwój została utracona już w 1917 roku. Ponadto ten chłopski patriotyzm był często ograniczony do poziomu lokalnego, co uniemożliwiało skoordynowanie powstania takiej w szerszej skali. I demokracja przegrywa, gdy stosowana jest przemoc, zwłaszcza w skali użytej przez bolszewików. I brak reform rolniczych, postrzeganie sojuszu z Polską jako obcą interwencję oraz brutalność wojny domowej były kluczowe dla klęski tej idei, czyli idei trzeciej Rosji.
A jakie są jeszcze białe plamy w biografii Sawinkowa? Tu chodzi przede wszystkim o lata 21 i 24.
No, badacz postaci Sawinkowa, profesor Morozow, twierdzi, że mimo wielu badań sama postać Sawinkowa jest jedną wielką białą plamą w sensie zrozumienia jego logiki, psychologii i motywacji. Wiele faktów z jego biografii wymaga dalszych badań. Istnieją wielkie dziury niewiedzy od dzieciństwa i młodości w Warszawie po studia z powodu też braku źródeł. Jego rola w wojnie domowej i innych wydarzeniach wymaga ponownego zbadania, pamiętając, że jego wrogowie często fałszowali jego biografię. Najważniejsze białe plamy dotyczą zrozumienia jego wewnętrznych sprzeczności i dwulicowości. Istniało w nim dwóch ludzi, z których jeden negował to, co robił drugi. Jeden zajmował się terrorem, drugi go osądzał. Jeden walczył z bolszewizmem, drugi go oceniał. I z tego punktu widzenia jego samobójstwo jest całkowicie logiczne. Okres między opuszczeniem Polski w październiku 1921 roku, a przybyciem z powrotem do Rosji, już wtedy bolszewickiej, w sierpniu 24 roku też wymaga, no może powiedzmy sobie szczerze, dalszych badań.
A teraz takie pytanie czysto hipotetyczne, taka historia alternatywna. Gdyby jednak tej trzeciej Rosji się udało, to jak wyglądałaby taka trzecia Rosja pod rządami Borysa Sawinkowa i czym przynajmniej teoretycznie różniłaby się od Rosji sowieckiej i carskiej?
No można powiedzieć, że bardzo trudno sobie wyobrazić taką sytuację.
Wspomniany profesor Andrzej Nowak przywołał program trzeciej Rosji opisywany w publicystyce Sawinkowa jako wizję Rosji wolnej od przemocy, bolszewizmu i niewolnictwa, gdzie kultywowana była wolność. Był to piękny program, jednak profesor Nowak wyraził wątpliwości, czy taki program oparty na środkach demokratycznych mógłby zostać zrealizowany w 1920 roku po doświadczeniach strasznej przemocy i demoralizacji. I partia Sawinkowa, tych SR-owców, która w 1917 roku wygrała wybory i też próbowała zbudować mechanizmy parlamentaryzmu, system wielopartyjny, silne związki zawodowe oraz zapewnić swobody osobiste i polityczne w ramach demokratycznego socjalizmu, to była jedna z potencjalnych dróg Rosji dla Rosji. Jednak Sawinkow później rozczarował się demokratyzmem i parlamentaryzmem. I profesor Morozow podkreślił, że to wcześniejsza koncepcja SR-owców, demokratyczny socjalizm, parlamentaryzm, była realną drogą dla Rosji, która jest częścią Europy. Zatem Rosja pod późniejszym Sawinkowem, który odchodził od czystej demokracji, byłaby prawdopodobnie inna niż Rosja demokratyczna postulowana wcześniej przez SR-owców.
A sam Sawinkow padł ofiarą takiej no, dość wyrafinowanej akcji, ale bardzo przebiegłej, podstępnej Trust. Uczynioną, znaczy zorganizowaną proces pokazowy, a na końcu no, wynikła z tego bardzo tajemnicza śmierć na Łubiance. I pytanie, czy on tak naprawdę popełnił samobójstwo, czy po prostu, no tak można się domyśleć, został zamordowany przez GPU?
No, sowieckie służby specjalne dostrzegły zagrożenie ze strony Sawinkowa i doszły do wniosku, że trzeba go zneutralizować. I w ramach operacji Trust stworzono fikcyjną organizację antybolszewicką, która miała rzekomo działać w Rosji i potrzebować przywództwa no, takiej postaci, takiego polityka, jakim jest Sawinkow. I tak prowadząc takie krótkie, chcąc zrobić takie krótkie wprowadzenie, no to zresztą będziemy robić oddzielny odcinek na temat operacji Trust, to źródłem tego było, że nie chcąc doprowadzić do sytuacji, kiedy kraje Zachodu mogłyby doprowadzić do interwencji w Rosji, doprowadzono do takiej mistyfikacji, że za niedługo ta władza bolszewicka może upaść z powodów wewnętrznych, czyli z powodu na przykład przeprowadzenia zamachu stanu. Także, żeby obce kraje nie chciały ingerować, można powiedzieć, że stworzono taką ułudę, że po co wkraczać, jeżeli zaraz może dojść tam do przewrotu i sprawa się sama rozwiąże. I Czeka odkryła organizację starych carskich oficerów, urzędników, którzy spotykali się, no i wspominali te swoje stare dzieje. To była taka, nazwijmy to, kombatancka organizacja, która nikomu nie zagrażała. I wedle zasady, że nie trzeba ich zabijać, wystarczy ich kupić, Dzierżyński doszedł do takiego wniosku, że dojdzie do przejęcia tej organizacji. Na bazie tych ludzi stworzy się fikcyjną, wielką organizację, która może doprowadzić do przejęcia władzy. No i zaangażowano w to wywiady różnych krajów, między innymi doszło do kompromitacji wywiadu polskiego. I agenci odpowiedzialni za operację Trust nawiązali z nim kontakt, przekonując go, że w kraju istnieje silne podziemie, gotowe do działania, ale potrzebuje właśnie jego autorytetu. Po długich negocjacjach i zapewnieniach o bezpieczeństwie Sawinkow zdecydował się na powrót do Rosji i w sierpniu 1924 roku po przekroczeniu granicy, no można powiedzieć, nagle zostaje aresztowany przez bolszewików. Następnie osadzono go w moskiewskiej Łubiance, poddano go procesowi pokazowemu, podczas którego skazano go na pięciokrotną karę śmierci przez rozstrzelanie. I wyrok ten został jednak zamieniony na 10 lat więzienia, co miało wynikać z jego pełnego przyznania się do winy i przyznania racji władzy bolszewickiej. I niektóre źródła opisują zaskakujące warunki jego uwięzienia, sugerując, że żył tam jak wygnany grand senior. Miał do dyspozycji dużą celę, mógł przyjmować wizyty swojej kochanki, miał dostęp do dobrych win i koniaków, a nawet był zabierany do opery czy restauracji kilka dni w tygodniu. Mógł także niezakłócenie kontynuować pracę literacką, pisząc opowiadania, które były od razu publikowane. I według oficjalnej wersji Borys Sawinkow 7 maja 1925 roku popełnił samobójstwo, wyskakując z okna budynku Łubianki. Istnieją liczne spekulacje i alternatywne wersje wydarzeń, a źródła niesowieckie często podają, że został zamordowany przez GPU OGPU, zwłaszcza gdy zainteresowanie nim na Zachodzie znacznie osłabło. I z jednym ze źródeł można się skłonić ku samobójstwu jako najbardziej prawdopodobnej i logicznej przyczynie jego śmierci, biorąc pod uwagę złożoną, być może dwubiegunową naturę Sawinkową. Jak to się mówi, dwie osoby, jeden trup. I nowe dokumenty sugerują, że Dzierżyński początkowo proponował dla Sawinkowa krótki wyrok 3 lata, ale ktoś inny, prawdopodobnie Unszlicht, sprzeciwił się, argumentując, że to za mało za takie zbrodnie i nalegał na 10 lat. I ta znacznie dłuższa kara mogła zniweczyć potencjalny plan szybkiego wyjścia na wolność, wpływając też na stan psychiczny samego Sawinkowa. Jego własna pisma z Łubianki wskazują na zmęczenie, prośbę o lepsze warunki i stwierdzenia, że nie może już tak żyć, co sugerują Co też może sugerować to, że skłaniał się ku samobójstwu. I teoria morderstwa może być uznana za niepoważną, ponieważ władze mogły go po prostu więzić ile chciały i bez potrzeby jego zabicia.
Terrorysta, pisarz, polityk. Dlaczego postać Borysa Sawinkowa wciąż budzi emocje i pozostaje symbolem innej Rosji, mimo tego, że okazał się takim politykiem dość naiwnym, o czym świadczy ta sama powodzenie tej operacji Trust, ale powodzenie dla bolszewików?
No, postać Sawinkowa pozostaje takim jednym z niewielu symbolów innej Rosji, z wielu powodów wynikających z jego burzliwego życia i też, jak wspomnieliśmy, złożonej natury. Jest pamiętany jako rewolucjonista, który konsekwentnie sprzeciwiał się zarówno reżimowi carskiemu, jak i sowieckiemu, reprezentując idee alternatywne wobec obu. I Sawinkow symbolizował koncepcję tej trzeciej drogi, demokratycznej, ale innej niż biała czy czerwona, która mogłaby żyć w przyjaznych stosunkach z wolną Polską. I ta wizja była bliska Józefowi Piłsudskiemu, który również szukał takiej demokratycznej Rosji do współpracy. Sawinkow był postacią niezwykle charyzmatyczną i intrygującą, która fascynowała swoich współczesnych, w tym wybitnych polityków jak, nie wiem, Winston Churchill, Lloyd George czy sam, uwaga, Benito Mussolini, a także pisarzy, artystów i reżyserów. I nie był tyle tylko politykiem i terrorystą, ale też utalentowanym pisarzem, no, którego twórczość, jak na przykład powieść To, czego nie było, miała znaczący wpływ na światopogląd też innych. Złożoność Sawinkowa wynikała także z jego wewnętrznych sprzeczności. Był terrorystą, później doświadczył hamletowskich rozterek i czuł, że przelewa krew, zabija i przez to zabija samego siebie. Jego związki z Polską i środowiskiem rosyjskiej emigracji w Warszawie również przyczyniają się do jego pamięci, zwłaszcza w Polsce, gdzie nazwana jego imieniem ulica stała się punktem odniesienia w dialogu polsko-rosyjskim. I dramatyczne okoliczności jego śmierci na Łubiance dodają postaci takiego legendarnego wymiaru.
I na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Zapraszamy tradycyjnie Państwa do subskrybowania, lajkowania, powielania naszych materiałów. Dziękujemy za uwagę. Stanisław Żuławski,
Jarosław Kornaś.